Chcę Państwu opowiedzieć o tym, jak bardzo wiele można dowiedzieć się ze swojego ciała o własnych emocjach, tych teraźniejszych, ale też tych z dawnych lat życia, także z życia płodowego, a nawet, co czasem też się zdarza, o emocjach przeniesionych przez komórkę jajową i plemnik od naszych przodków. Więc moja prezentacja to właśnie opowiem Ci o Twoich emocjach, historia zapisana w ciele w ujęciu 3 in 1 Concepts One Brain Method. Króciutko przedstawię twórców metody. Gordon Stokes to jest bardzo ważna informacja, ponieważ on był wieloletnim współpracownikiem Johna T., lektorem metody Dotyk dla Zdrowia, którą tak świetnie w Polsce popularyzuje Dorota. Współpracował również z Danielem Whiteside'em i Candace Calloway i we troje stworzyli system, który od lat 80. ubiegłego stulecia bardzo rozrasta się na całym świecie. Cieszę się, że jest również ta metoda obecna w Polsce. Kto mówił Hugo, każdy ma swój trójkąt, my też mamy <laughs> trójkąt. Jest to logo naszego systemu, gdzie pod hasłem integralność ciała, umysłu i ducha kryje się właśnie istota naszej pracy, czyli metoda One Brain jest to narzędzie, które ma przywrócić nam zintegrowane ciało, umysł i ducha. Co jest powodem dezintegracji, czyli tego, co tak naprawdę powoduje, że nie jesteśmy w sobie spójni, nie jesteśmy z siebie zadowoleni, a nasze życie nie układa się tak, jakbyśmy chcieli. To jest stres emocjonalny. Problem nie jest problemem. Sytuacja nie jest problemem, relacja nie jest problemem. <clears throat> Problemem jest natomiast to, jak my się w tej sytuacji czujemy. Jeżeli czujemy się w tej sytuacji relacji w danym momencie źle, to znaczy, że możliwe, że jest w nas stres. I tym właśnie się zajmuje metoda One Brain. Odkrywaniem stresu emocjonalnego, który funkcjonuje na wielu poziomach naszej organizacji, czyli od komórki, od biochemii właśnie do złożonych struktur mózgowych, mózgu trójjednego. Także będziemy tutaj mogli się przyjrzeć temu, jak metoda One Brain sięga do tych wszystkich pokładów. To, co ten stres emocjonalny generuje, to jest taki mechanizm bólu psychicznego, fizycznego, egzystencjalnego, w zależności od tego, jak tego bólu doświadczamy. Stłuczenie kolanka u dziecka albo że siostra zabrała ulubioną zabawkę jest bólem, który można porównać też do przeżyć, jakie mają dorośli ludzie, kiedy tracą kogoś bliskiego. Skala tego doświadczenia jest bardzo osobista i mówimy o czymś takim jak indywidualne doświadczenie emocjonalne. Więc ból, który przeżywamy w naszym życiu, który przeżywała być może nasza mama, kiedy byliśmy w jej łonie, rodzice, może wygenerować taką reakcję strachu przed dalszym bólem. I ta blokada emocjonalna w nas istnieje.
Czy możecie sobie przypomnieć na przykład jakąś taką drobną sytuację, która się zdarzyła i z jej powodu nie możecie na przykład wejść w podobną sytuację w życiu? Pamiętacie coś takiego? Coś mi się nie udało, więc boję się, że mi się znowu nie uda. Nie kiwacie głowami, nie macie takich sytuacji? <laughs> Macie. Cieszę się, że nawiązaliśmy relacje właśnie, bo ja bardzo lubię być w interakcji z osobami, które słuchają tego, co mam do powiedzenia, więc będę wam zadawać czasami pytania, także bądźcie uważni na nie. Aby móc rozpoznać ten poziom stresu emocjonalnego, używamy takiego narzędzia, które zostało opracowane przez twórców metody One Brain, jak barometr zachowania. Teraz bardzo Państwa proszę o niefotografowanie tego slajdu, ponieważ barometr jest strzeżony prawami autorskimi i bardzo wszyscy o to dbamy na całym świecie. Jak wygląda barometr? Barometr pokazuje nasze emocje, nasze zachowania tak naprawdę, które wynikają z naszych emocji na trzech poziomach. Świadomym, podświadomym i na poziomie ciała. I profesor Bondarenko mówił właśnie o agresji. Jak popatrzymy na gniew, złość, wojowniczy, agresywny, to odpowiadający na poziomie podświadomym stan to jest strach przed utratą, wystraszony, przerażony, a na poziomie ciała będzie to oddzielenie chorobliwy, chory, udręczony. Czyli stan, który mamy w sobie, występuje jednocześnie na trzech poziomach. Jednocześnie we wszystkich strukturach mózgu i ciała. Ale barometr to nie tylko rozpoznanie, co nam dolega, czym jest stres. Barometr to również pokazanie nam, czego potrzebujemy. Czyli zamiast strachu potrzebuję pewności siebie, zamiast złości potrzebuję gotowości na daną sytuację, a zamiast poczucia oddzielenia mogę potrzebować poczucia jedności. No i właśnie jak to jest, że można przywrócić tę integralność ciała, umysłu i ducha za pomocą narzędzi metody One Brain? Postaram się krótko opowiedzieć o tym, jak wygląda proces odblokowania emocjonalnego stresu, bo to jakby tak najbardziej chyba to zobrazuje. Wybrałam sobie bohaterkę do tej dzisiejszej prezentacji. Jest to kobieta, która ma taki ogromny wewnętrzny problem. Strach o siebie, o własne zdrowie, żyje w konflikcie wewnętrznym pomiędzy tym, co musi, a co by chciała. Ma bardzo dużo dolegliwości fizycznych. Stresuje się tak naprawdę tym, że jeżeli nie zadba o siebie właściwie, to utraci swoje zdrowie. Co ciekawe, w tej reakcji dochodzi do wycofania z działania, czyli to nie jest motywujący stres, bo mamy odmianę eustresu, który popycha nas do działania, ale to jest akurat dystres, czyli ten, który nas hamuje w działaniu. Więc bohaterka, o której opowiem, właśnie ma tego rodzaju problem.
I spróbujmy sobie teraz popatrzeć na tę bohaterkę jakby przez pryzmat filmu, czyli opowiem wam pewną historię, którą możemy sobie wyświetlić na ekranach naszego umysłu, bo jest to właśnie w ujęciu metody One Brain, jest to opowiadanie historii emocjonalnej, czyli to, gdzie jesteś dzisiaj i co czujesz, jest związane z bardzo wieloma rzeczami i możemy je odkryć, możesz je zrozumieć, a jeszcze co najlepsze, możesz coś z nimi zrobić. W teraźniejszości, kiedy zaczynamy pracować z klientką, pojawia się stres już na poziomie tak zwanej polaryzacji ciała, czyli plusy, minusy się nie zgadzają. Jest jakieś przepięcie w układzie elektrycznym. Jakie emocje są z tym związane? Te na czerwono to stres. Osoba czuje się zraniona, może się czuć zraniona, może być w urazie. No, nie ma ochoty dbać o własne zdrowie, tak? Może ma ochotę, ale jednak mimo wszystko czuje do tego urazę. To, czego może potrzebować, to zainteresować się tym, co jest jej potrzebne. Badamy poziom stresu, 87%. Czyli jeżeli jest w tym wewnętrznym konflikcie, to cały czas jest w tym samozwątpieniu. Nie dam rady, nie mogę i to bardzo mocno pochłania energię na codzienne funkcjonowanie. Motywacja do zmiany 43%, całkiem wysoka, ale nam zależy na tym, żeby proces odblokowania sprawił, aby samozwątpienie zniknęło, czyli żeby ten negatywny ładunek był 0%, a motywacja do zmiany wzrosła do 100%. Wtedy dopiero jesteśmy w stanie dokonać jakiegoś wyboru. I rozpoznajemy za pomocą narzędzi One Brain problem. Dlaczego masz tak, że mimo że chcesz, to nie możesz zadbać o siebie? I wychodzi nam tutaj struktura funkcja. Twórcy metody One Brain są autorami takiego programu struktur funkcji, gdzie zbadali na skutek badań różnych, nie będę teraz o tym mówić, bo zajmie to za dużo czasu, odkryli, że istnieje związek między budową mózgu a zachowaniem. I właśnie tutaj się pojawia taka informacja, że struktura do odzyskania, czyli ta zdolność naszego mózgu do danego zachowania jest zablokowana w fizyczności. Już zaczynamy widzieć jakiś związek. Oczywiście to, co rozpoznajemy tutaj, badamy testem mięśniowym, czyli ta informacja płynąca z ciała uzyskiwana jest przez test mięśniowy. I jakie zdania, jakie przekonania istnieją pod tą blokadą? Nigdy nie będę czuła się zadowolona z fizycznej aktywności. Coś to mówi naszej klientce, tak? Naszej bohaterce. Czuję się poniżona i pogwałcona, gdy muszę być aktywna fizycznie.
Pytam, jak się czujesz, kiedy musisz ćwiczyć albo musisz iść na spacer, kiedy nie masz na to siły. Właśnie tak. Pojawia się później zachowanie w bólu. Czuję się oddzielona w czasie i od wszystkich form fizycznej aktywności. Czyli ten stres emocjonalny tak naprawdę odcina naszą bohaterkę od zdolności fizycznych, od aktywności fizycznej, od ciała. Kiedy z nią rozmawiam, pytam, co dla ciebie oznacza mieć zadowolenie? Kiedy nie masz tego zadowolenia? Jakie formy fizycznej aktywności lubisz? Jakich nie lubisz? Czyli co potrzebuje ta osoba odzyskać? Właśnie zadowolenie. Znacie uczucie zadowolenia? Przypomnijcie sobie teraz uczucie zadowolenia z czegoś. Uśmiechacie się teraz. Widzę was, mimo tych świateł. Więc idziemy w kierunku odzyskania zadowolenia fizycznej aktywności. Testujemy meridiany. 14 mięśni, 14 meridianów i pojawia się tutaj taka historia, że zablokowany jest stresem meridian nerek. Barometr zachowania opowiada nam o emocjach. Gniew, złość, histeryczna, rozhisteryzowana. I potrzeba odzyskania gotowości i świadomości, zdawania sobie sprawy z tego, co jest potrzebne. Zablokowany jest też meridian wątroby, mięsień piersiowy większy, część mostkowo-żebrowa. Emocje, chorobliwa, chora, udręczona. Udręczona stresem, udręczona być może jakąś historią, która leży pod podłożem tego stresu. Czego potrzebuje? Czuć się spełniona, zrealizowana, zaspokojona. Ten meridian nerek, mięsień lędźwiowy będzie bardzo istotny w tej historii, która się później odkryje. Przechodzimy do testu barometru zachowania, czyli czego potrzebujesz, co cię blokuje. No i mamy. Nasza bohaterka czuje się zesztywniała, skostniała na poziomie ciała, oszukana na poziomie podświadomości, czuje wrogość do siebie i antagonizm, to jest ten wewnętrzny konflikt. Muszę, nie mogę, powinnam, nie mam siły. Tak, na to wszystko reaguje bardzo mocno ciało właśnie tym zesztywnieniem, skostnieniem. Bóle stóp, bóle ciała pochodzą właśnie z tej sztywności. Czego potrzebuję? Odzyskać akceptację, optymizm, entuzjazm i być może podziw dla samej siebie. Pytam ją, czy podziwia siebie za coś? No w tym temacie nie. Jest tylko na siebie wściekła za to, że nie jest w stanie zadbać o siebie. No i potrzebuje też równowagi.
Gdy przechodzimy dalej do wskaźników palcowych, czyli do odblokowania wszystkich możliwych energii na poziomie ciała, dochodzimy do energii strukturalnej mięśni, czyli mamy kolejną historię. Zablokowany jest napinacz powięzi szerokiej w jelicie, związany z jelitem grubym. Odblokowujemy ten napinacz poprzez punkty neurolimfatyczne. Emocje. Uraza, niechęć, dotknięta, urażona, zainteresowanie, zafascynowana. Tego potrzebuję. Czyli w teraźniejszości odkryła już nam się taka bardzo bogata historia za pomocą technik One Brain testu mięśniowego. Ja podkreślę tylko, że w metodzie One Brain nazywamy test mięśniowy testowaniem stresu. Więc jeżeli wskaźnik mięśniowy nam opada, to znaczy, że jest to informacja o istniejącym stresie. Nic nie zrobimy z poziomu teraźniejszości. To, że wiem, że powinna się ruszać, to, że wie, że powinna robić to czy tamto, nic nie zmienia w jej życiu. Musimy sięgnąć do przyczyn. Przyczyny są w przeszłości. Wszystko, co przeżywamy w naszym życiu, jest przyczyną. Każda sytuacja, każdy moment to jest przyczyna tego, jak funkcjonujemy w teraźniejszości, więc nie da się określić jednej przyczyny. Dlatego potrzebujemy wyłonić przyczynę najważniejszą, która ma bezpośredni związek z tym problemem. Przyczyna tkwi w czasie, kiedy miała 10 lat. I pytam, co się wtedy wydarzyło, gdy miałaś 10 lat? Mówi, przez chorobę nerek, a mamy tam meridian nerek na samym początku już jako zablokowany stresem, nie mogłam uczestniczyć w zajęciach wychowania fizycznego. Dopiero jako dziesięciolatka zaczęłam się uczyć wszystkich rzeczy, które były związane z aktywnością fizyczną. Biegania, skakania, lekkiej atletyki, biegania na nartach, zjeżdżania na nartach i tak dalej. Czy sobie wyobrażacie, jak się musi czuć dziewczynka, która ma 10 lat, pierwszy raz staje na nartach, pierwszy raz gra w siatkówkę, pierwszy raz gra w piłkę ręczną albo pierwszy raz biegnie na 60 metrów, nigdy wcześniej tego nie robiąc, bo jej na to nie pozwolono z racji choroby, i musi dorównać, jest oceniana w skali dzieci, które już 3-4 lata ćwiczą. To jest stres, którego nie umiemy sobie wyobrazić. Pojawia się jej poczucie, nic nie mogę zrobić, przepraszam, <clears throat> z bałaganem, w jakim się znalazłam. Nie mogę nikomu powiedzieć o moich wątpliwościach, braku odwagi, nic by to nie zmieniło, ponieważ nikt się tym nie przejmuje. W zasadzie to jeszcze bardziej pogarsza sytuację. Lepsze jest zobojętnienie niż narażenie się na odrzucenie. Czyli pojawia się w ciele w wieku 10 lat program zobojętnienia, a to zobojętnienie to jest ta sztywność ciała w teraźniejszości. I te emocje wytestowane z barometru zachowania są właśnie takie same jak w teraźniejszości, czyli ten stresor ciągnie się przynajmniej od tego czasu, kiedy miała 10 lat, a być może ciągnie się od czasu, kiedy zachorowała na nerki, a być może ciągnie się od życia płodowego, ale to jest ten kluczowy moment, to 10 lat, w którym możemy dokonać zmiany.
A zmiana. Tu jeszcze mam właśnie informację, jak się czuła ta dziewczynka. Choćbym nie wiem, jak się starała, i tak im nie dorównam. I tak nie będę, i tak będę słabsza, gorsza od nich. Muszę dać radę. Ale tutaj w zachowaniu mamy podejmowanie wyzwań mimo braku umiejętności i siły, porównywanie się do innych. Potrzebujemy odblokować ten stres. Używamy do tego cudownej techniki, którą być może wszyscy znacie, a może nie, uchwyt czołowo-potyliczny, gdzie poprzez uruchamianie energią cieplną i przez punkty Terence'a Bennetta energii całego ciała możemy uwolnić stres, który jest przechowywany w układzie limbicznym. I podczas rozmowy w tym uchwycie czołowo-potylicznym potrzebujemy wymienić emocje, czyli potrzebujemy opowiedzieć, jak się czuję, czego potrzebuję i stworzyć na tej podstawie wyobrażenie sytuacji, kiedy mogę czuć się inaczej. Czasami ktoś mi zadaje pytanie, czy to nie jest oszukiwanie mózgu. Czy wyobrażenie sobie spełnienia własnych potrzeb jest oszukiwaniem mózgu? Nie. Chodzi o to, że ponieważ mózg nie odróżnia wyobrażenia od rzeczywistości, za pomocą wyobrażenia uruchomić pozytywną emocję w tamtym czasie, a że robimy to w okresie recesji wiekowej, tak naprawdę pracujemy z tym dziesięcioletnim doświadczeniem. I teraz co nasza dziewczynka wybiera? Wybiera, że stoi przed lustrem, podziwia samą siebie za to, co osiągnęła, za siłę, determinację, odwagę. Jest zadowolona. Przypominam o tym odzyskaniu zadowolenia z fizycznej aktywności, z tego, że w ogóle może ćwiczyć, że może się ruszać, rozwijać się w swoim rytmie. Jest pełna pozytywnych uczuć wobec siebie. Patrzy na siebie z łagodnością. Uruchamiamy zmysły. Kolor, smak, zapach, dźwięk. Kiedy uruchamiamy zmysły, mózg jest w teraźniejszości, więc na poziomie mózgu ta wyobrażona informacja stapia się w jedno i powoduje, że my to uczucie zapamiętujemy i później na jego podstawie możemy wybierać w teraźniejszości. W teraźniejszości sprawdzamy, czy zniknęło samozwątpienie. Sprawdzamy, czy motywacja do zmiany wzrosła do 100%. Sprawdzamy inne elementy, które były w nierównowadze. Testujemy meridian nerek, meridian wątroby, strukturę funkcji odzyskaną, zadowolenie z fizycznej aktywności i uczucie godna podziwu.
Ale okazuje się, że to jeszcze nie wszystko, bo jest jakiś procent wątpliwości. I żeby ten procent wątpliwości rozwiać, czy ja sobie na pewno teraz już zmienię ten mój mechanizm zachowania, pójdziemy do przyszłości. Czyli potrzebujemy zobaczyć obraz siebie i uczucie, połączyć się z uczuciem, że ja naprawdę mogę. I kiedy pytałam klientkę, jaki jest twój ulubiony sposób fizycznej aktywności, to powiedziała, jak leżę na stole do masażu i ktoś się mną zajmuje. Ja mówię, dobrze, wyobraź to sobie. No i stworzyła taką wizualizację, że jest w złotym gabinecie, tam wcześniej wybrała złoty kolor, masażysta ma złote ręce do masażu, ona jest po prostu bezpieczna w swojej przestrzeni, jest połączona z tą formą aktywności, która ją zadowala. Tak naprawdę to powoduje, że osoba odzyskuje wybór. Mogę wybrać coś, co mnie zadowoli, co da mi bezpieczeństwo, co sprawi, że zadbam o swoje zdrowie. No i w teraźniejszości potrzebujemy jeszcze odzyskać nowy wybór. Stary wybór był walka ze sobą. Nowy zrozumienie i łagodność. Stary dialog, muszę się ruszać, bo inaczej zachoruję. Nowy, jestem godna podziwu. Stare zachowanie, presja, unieruchomienie, nowe zachowanie, łagodność wobec siebie. Odpowiedzialność za zmianę spoczywa w tej osobie, w naszej bohaterce. Więc jeżeli będzie w starych butach, to będzie wiedziała, że będzie powielała jakiś tam schemat zachowania z przeszłości. Ale ponieważ już odblokowała stres, może wejść w nowe. Potrzebuję sobie jeszcze ten stan zakotwiczyć przez jakiś czas. 2 razy dziennie przez 14 dni, ale tak naprawdę może z niego korzystać już całe życie, ponieważ to uczucie, które nosi w sobie, jest trwałe. I teraz podsumuję króciutko. Zobaczcie. Historia emocjonalna, czyli za pomocą testu mięśniowego, testu stresu, metodzie One Brain, możemy rozpoznać problem w teraźniejszości, czyli co czuję, co potrzebuję odzyskać, w przeszłości, na przyszłość i ponownie w teraźniejszości. I tak właśnie opowiadamy historię emocjonalną podczas odblokowań metodą One Brain. Za chwilkę przeprowadzę z wami takie króciutkie ćwiczenie, które pozwoli wam poczuć jedną ciekawą technikę. Możecie ją sobie stosować rano przed rozpoczęciem dnia lub na zakończenie. Ale zanim to zrobimy, bo się rozluźnicie i będzie wam błogo, zapraszam was na kursy metody One Brain. Najbliższy jest 2-3 grudnia w Młyńsku na Pogórzu Izerskim. Proszę, żebyście...
Proszę, żebyście teraz bardzo wygodnie usiedli. Oprzyjcie się. Nogi na podłodze. Dwie uziemienia. Proszę, żebyście położyli jedną rękę na czole. Najlepiej lewą, ale jeśli będzie to prawa, bo wygodniej, nic nie szkodzi. Drugą na potylicy, na wysokości oczu. Nie nisko na móżdżku, bo uruchomimy za dużo informacji. Na wysokości oczu. Pełna dłoń.
Może zademonstruję.
Tak, bardzo ładnie. Zamknijcie oczy. Poczuj, jak energia przepływa przez twoje ciało. Możesz ją sobie wyobrazić w postaci koloru, jakiejś substancji, światła. Pozwól, by ta energia wypełniła teraz twój mózg, każdą komórkę w jego obrębie. Oddychaj głęboko. Następnie poczuj, jak ta energia spływa w dół, do szyi, do ramion, przedramion i dłoni, aż po końce palców. Pozwól, by ta energia nakarmiła i odżywiła każdą komórkę. Oddychaj głęboko. I spraw, by ona popłynęła niżej, w dół, do klatki piersiowej, napełniając każdą komórkę w jej obrębie. Oddychaj głęboko. I pozwól, by energia spłynęła niżej, do bioder, do ud, kolan, pod udzi i stóp, aż po końce palców. Niech napełni i odżywi każdą komórkę. Teraz spraw, by ta energia płynęła układem krwionośnym, odżywiając każdą komórkę. I układem nerwowym. Teraz każda komórka twojego ciała jest napełniona energią, jaka jest jej potrzebna do właściwego funkcjonowania. Nabierz głęboko powietrze, zdejmij ręce z głowy i zrób swobodny wydech. Dziękuję bardzo.